Będzie live. osiemnasta minęła, no troszeczkę później, bo tak czasami tak się zdarza, że nie damy rady przyjechać na czas i tego. Ale jesteśmy. Jestem u pana Szewczuka.
Witam, dzień dobry.
Osób trzydzieści sześć. Właśnie. Dzień dobry panu, witam.
Dzień dobry, dzień dobry. Operatora też przywitam i poprosiłem by operatora, żeby mówił na bieżąco, ile mamy o, e, obserwujących.
Przedstawiam.
Żeby było jasne w razie W.
I chodzi o to, że chciałem przedstawić właśnie firmę, którą sobie pan Szewczuk założył. Robi tutaj właśnie te zabudowy na kosze na śmieci, więc mi to się podoba, ale z ust tego człowieka będzie wszystko wyjaśnione tak jak trzeba. Teraz przede wszystkim, jak długo pan tutaj mieszka u nas?
Mhm. W Polsce?
Tak.
E, dziesięć lat już prawie mieszkam w Polsce. Mieszkałem w roku czternastym. E, no i, i dziesiąty rok już to mieszkam w mieszku.
No to już dziesięć lat. I tutaj pan cały czas jest na stałe, tak?
dziesięć lat. Tak, Warszawa. Ja byłem, czyli w sumie się wszystko się zaczynało, to jest długa dość historia. W Polsce skończyłem kursy Z D Z-u na spawacza, później dostałem staże w, Bydgoszczy, w Bydgoszczy na PESA. Po sześciu miesiącach pracy PESA Bydgoszcz pojechałem do Trójmiasta, pracowałem w stoczni gdańskiej przez cztery miesiące. No i później zaczęła się moja kariera przy, przypadkowo w scenografii. Pozdrawiam scenografię ekipę Zbyszka, Grześka i Krzyśka kierownika, Radka, mojego kuzyna też. Trafiłem do scenografii, Biały, Biały Kwadrat, szef Michał Bialus, Bialus chyba tak, w porządku, pamiętam go z dobrej strony. Pracowałem na Polsacie, robiłem takie programy jak Twoja twarz, brzmi znajomo. Sorry, a musimy rozmawiać do kamery, bo pierwszy raz to mój live, nie?
Między sobą.
To między mną, a tam nakrywają.
Między sobą rozmawiamy.
A ile mamy teraz obserwujących?
Między sobą.
Czy ile osób patrzy? Jedna. A, no to dobrze, to witam, cześć. <laughs> No i tego.
Witamy, witamy.
I tak się wydarzyło, że w scenografii pracowałem przez dwa i pół roku. Robiłem takie programy jak Twoja twarz, brzmi znajomo, kabarety na żywo, tańce z gwiazdami, Sylwestrowa Noc przeboju, um, Koło Fortuny, druga edycja, Kulczyka, Hala Róży, e, co, co jeszcze jest takich Zabrejna, no i różne jakieś tam Agora, książki, nie książki.
Telewizyjny człowiek normalnie. W scenografiach robił. To znaczy się, że doświadczenie jako spawacz masz, tak? Normalnie.
No jako spawacz dostałem do, do stoczenia Pesa Bydgoszcz, tam nauczyłem się bardziej rysunków technicznych, a w stoczni to tam już taki, tak dla, dla spawaczy to praca tak bardziej polega na samym spawaniu, czyli ciężko harować, nie?
A, no ja rozumiem.
Spawasz, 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 nie?
Dobra, my tu gadu, gadu. Proszę pokaż nam twoje wyroby, które,
Pokażemy tak. A ono później będzie zapisane jako filmik, nie? Aha, jasne. Myślałem, że musimy poczekać, dopóki tam tam się ludzie się nazbierają.
które, które, które właśnie oferujesz <clears throat> ludziom.
Na spokojnie będziesz mógł sobie potem ten wstawić to na, na media jako film, także bez problemu.
Hmm? Jasne.
Dobra, tutaj stoją.
I tak, chwileczkę. Teraz tak. Mamy tutaj, to jest jeszcze stan surowy praktycznie, bo jest niepomalowane, tak? Wszystko przygotowane.
Nie, to była gotowa sztuka, po prostu nie wtrafiłem w kolor.
Aha.
Musiałem zamówić e, brąz R A L osiem zero dziewiętnaście, a zamówiłem R A L osiem zero siedemnaście, brąz czekoladowy.
To znaczy się, że kolory możesz sobie dopracować, yy, możesz zrobić kolory według zamówienia. Jeżeli ktoś będzie chciał zamówienie sobie zrobić w jakim na przykład złotym kolorze, to zrobisz w złotym kolorze.
Tak. Tak, tak, tylko że żeby to nie była sztuka pojedyncza, musi być jakaś seria.
Rozumiem. No tak.
Nawet jak są odcieni, połysk, półmat, mat, to jak ktoś będzie chciał jedną w macie, no to jedną nie będziemy lakierować, a tylko dla niego w macie, to może być wspólnota, która zamawia dziesięć piętnaście sztuk lub jakiś sklep, żeby była jakaś seria, nie?
Oczywiście, ja rozumiem. Mhm.
Tak samo i przyjmujemy zamówienia niestandardowe, bo sporo, wszystkie zamówienia rozpatrywane, ale ktoś mówi, że chce tam, nie wiem, szerokość nie sto szesnaście, a sto dwanaście, nie? No nie będę pod niego przerabiał szablony pod jedną sztukę.
Rozumiem. Aha. No tak, zgadza się.
Realizujemy zamówienia indywidualne, tylko też, żeby była jakaś seria.
No tak, no bo wiadomo, że jedna, jedno, jedną sztukę wyprodukować to jest więcej czasu, to jest raz.
Mhm.
Materiał różnie się wtedy ustawia, to jest dwa. No i po trzecie, no dokładnie.
Marudzą za cenę. Marudzą za cenę, żeby było taniej i dobrze, to musi wszystko robić się szablonowo jak taśma, linia produkcyjna.
No właśnie.
Klepać jak McDonald's burgery. No.
No właśnie. I tak. Wszystkie komponenty, które są tutaj, w tej zabudowie, czy w tej, czy w drugiej, czy jednokomorowej, czy w pięciokomorowej, czy jakiej.
Mhm. Może być i dwudziestokomorowa.
Tak. To są wszystkie, tutaj te komponenty są z Polski, tak? To są polskie komponenty wszystkie, tak?
Tak, oczywiście. Tak, tak. E, wszystko, nawet powiem tak, że wszystko e, zakupione w gminie Wołomin.
O, proszę bardzo.
E, w, w, ale powiat Kobyłka.
Wołomin bogata będzie gmina wołomińska.
Dobrze mówię?
A. Nie, powiat, powiat też
Powiat też wołomiński.
Wołomin, ale potek, no czyli gdzieś do, do Wołomina wszystko.
Wołomin będzie. No to Wołomin.
No, ale o co mi chodziło, że e, wszystkie elementy tutaj zakupione, no i tutaj przetwarzane. Nawet firmy, z którymi pracujemy w kooperacji, nie? To też są firmy zaprzyjaźnione, bo nie doszliśmy dalej do, do historii, co było po stenografii, nie?
No właśnie, no, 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 ale to będziemy rozmawiali w trakcie.
No. Tak.
Dobrze, to znaczy się, że y, możesz mówić, mówić, że mogą być i więcej. No nie, jak są pięciokomorowe, mogą być więcej, tak?
Tak, na chwilę obecną mamy w sumie jako dwa moduły, dwójka, trójka, jeśli jest pojedynczy, ale na razie o nim nie mówimy.
Rozumiem. No widziałem pojedyncze, też były.
E, też są, ale te chodziło...
Sprzedałeś?
Pojedyncze nie, właśnie miałem jedną pojedynczą, która tutaj stoi na sam koniec e, z, z tym moim opatentowanym, tak, tak, wynalazkiem.
Aha. A to ja, a no jest tam, jest. To ja dobrze pamiętam. No bo ja już nie jestem tutaj pierwszy raz, jestem któryś raz u tego pana.
Uprawnienia pan robiłem przecież spawalnicze, tiufowskie.
Ja nie będę spawał, nie chce mi się.
A uprawnienia pan chciał wtedy, no.
A może i tak, już nie pamiętam, to już było kawałek.
No. Książkę spawacze i certyfikat.
A, coś takiego. Może tak, może tak było.
Niemiecki TÜV.
Dobrze, i tak. Teraz pan mi wytłumaczy, tutaj przejdziemy dalej, bo to na przykład już ładnie wygląda. I teraz tak. Spawane jest Czym?
E, migomatem.
Migomaty.
Migomatem. Migomatem w sumie chodziło o to, że tutaj nawet nie ma w sumie spawania tego, proszę pana. Tutaj bardziej ślusarstwo. Tutaj tego spawania nie wiem. Ja zwyklego chłopa, który ma wiedzę o, e, czyli, czyli jest techniczny i rozumie, co jest takie kąt dziewięćdziesiąt stopni, e, będę w stanie go nauczyć tego spawania za dwie godziny.
Proszę bardzo. Właśnie tak na tym polega. Łatwo się kosza wyjmuje, wysypuje.
No to właśnie moje prywatne, panie Zbyszku, to tak nie wiem, czy...
Dobrze, no ja tego, ale to one są wszystkie takie same.
Tak.
Kosze wszędzie tak samo wjeżdżają i wyjeżdżają, więc tu nie ma tutaj.
Tak. Obserwatorzy e, prosili, żeby zrobić taki test z pewnym bak, e, z pewnym kublem, nie? To w kolejnym filmiku nagramy, jak pełen wody z dwudziestolitrowej wstawiamy i wystawiamy, żeby nie było wątpliwości.
Aha, dobrze.
No i proszę pana, o co chodziło najważniejsze, e, odnośnie surowców, bo też tak, żeby było jasne.
No właśnie o to chodzi, tak.
E, Stal kupujemy z firmy zaprzyjaźnionej Stalko z e, Zielonki, znajduje się tutaj blisko, od nas niedaleko, pozdrawiam.
Wiem, gdzie się znajduje.
Bardzo przepraszam za ostatnie wydarzenie, ale wszystko ponaprawiamy. E, Daszki jako park maszynowy, e, współpracujemy też firma zaprzyjaźniona A D Z e, Zielonka. E, Mają nowoczesny park maszynowy, stąd właśnie mamy te daszki z kopertą czterospadowe.
Właśnie bardzo ładne daszki są, bardzo mi się to podoba.
Tak. No i co jest istotne, że te daszki się wzmocnione profilem z ścianką milimetr jedynka, wzmocniony w środku, żeby nie było, żeby to się nie bujało, nikt tego nie podważył, bo, bo, bo...
Mówi się, żeby to nie pływało inaczej w takim razie.
Tak, tak.
O, bardzo to ładnie wygląda.
Czyli te w sumie łańcuszki nie są konieczne, bo mogą być ramki. Ja polecam ramki, ale do ramek dodatkowo jeszcze trzeba pustą komorę, żeby wypełnione worki chować osobno.
Aha. Rozumiem.
No, no i tego e, panele e, wycinane na e, laserem C N C i zaginane, zaginane na krawędziarkach C N C też, nie? Stąd, stąd mamy tą panel dwudziestkę.
Bardzo estetycznie to wygląda, bardzo ładnie to wygląda. I teraz pan mi powie jeszcze jedną rzecz. Jak to jest z tymi cenami? Bo wiem, że ludzie mówią, że jest to tutaj dość drogo.
Mhm.
No wiadomo, no jak to jest, każdy chciałby kupić coś taniej, także jak tego, jak, jak jest u pana z cenami właśnie tutaj tych zabudów na, na te kosze?
Oczywiście, tak. Mhm. Z cenami, proszę pana, tak to wygląda na chwilę obecną. Oczywiście, że jak firmy, którzy znają się e, na, na, na branżę, nie, to możemy to wyceniać w kilogramach pomiędzy sobą, ale klientu to trzeba podawać, klientu trzeba podawać kwotę brutto, nie, do zakupu.
No oczywiście.
Dlatego e, na chwilę obecną w tej klasie mamy najniższą cenę w Polsce pośród innych, e, pośród konkurencji, tylko że, e, tylko że są dwa rekiny, na, na których, których dogonimy, oni mają droższe w trzy razy niż my, nie? Czyli patrząc na ten syf, który sprze sprzedaje się teraz, to jestem najtańszy.
Tak.
A patrząc na tych najlepszych, to też jestem najtańszy.
No to Tu jest haczyk, trzeba przyjeżdżać i kupować tutaj, bo jest najtaniej.
Na chwilę obecną, ale czy, czy będą wersje jeszcze tańsze? Tańsze? Tak, bo to zależy wszystko od, e, od klasy wykonania, jakie, jakie, będzie wyko- jakie będzie wypełnienie. W tym przypadku to są wypełnienia z blachy. E, no mogą być e, z list drewnianych, e, z tworzywa sztucznego, a jeśli żeby było taniej, to może być jakaś moszkieterka, czy jak się nazywa, nie wiem, tworzywo sztuczne, które się naciąga na haczykach, nie? Ale to już nie będzie od dzików.
Można to harmonijka nazwać, można to różnie, tak właśnie.
Tak, harmonika, tak, jak nazywał, tak nazywał. Chodziło o to, że w tym przypadku to może stać na zewnątrz, e, zwierzęta tutaj się nie, nie, nie dostaną.
No nie.
Jak będzie ta harmonijka, no to już dzik tam wejdzie i wasze, wasze kosze albo worki porozrywa.
No metalowe jest metalowe, wiadomo.
Tak. Podstawa jest rama nośna e, z założeniem, że po przekątnej do trzech milimetrów może być rozbieżność, ale w sumie mamy milimetr.
No, no to to jest tego. A dlaczego to właśnie tak dokładnie wychodzi? Proszę powiedzieć.
Dlaczego tak dokładnie wygląda?
Tak. Ładnie tak dokładnie wychodzi, proszę powiedzieć.
Ale, aha. No bo, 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 bo byłem przygotowany do tej roboty.
To znaczy?
To znaczy, że mam, mam kolejny patent na takie przysposoby, które ułatwiają szybki montaż, szybki montaż konstrukcji do spawania.
A to po prostu taki przyrząd do, do ustawiania wszystkiego.
Tak, tutaj właśnie, tutaj, tutaj właśnie mamy go, tylko pokażemy na sam koniec jako taki ten, e, nasz kolejny wynalazek, nie?
Aha. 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 To, to, to jeszcze i wynalazca jest od tego jesteś też trochę.
Tak. No przecież to jest pierwszy mój wynalazek, e, zabudowa, osłona na odpady komunalne, bo, bo chciałem mieć własny produkt.
A. No ja powiem tobie tak, ja mam właśnie taką zabudowę e, trójkomorową i powiem ci, że ja jestem bardzo zadowolony z tego.
Mhm.
Widzom też mogę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony, bo mam swoją posesję, swoje podwórko, chowam i zwierzaki chowam, mam psy takie dwa ładne, dość duże. A wiadomo, psy jak psy zawsze wszędzie wejdą, no nikt w nocy nie będzie pilnował śmieci. Nie tego, no a pies jak to pies lubi powąchać, lubi coś tam wywalić.
No tak. No te worki porozrywa, porozciąga.
Tak, i wiem, że były takie u mnie przypadki, że jak coś tam jakiś worek złapały, to rozerwały po prostu, ja miałem robotę, no to...
Tak. Z rana trzeba zbierać.
A teraz wiem, że jak mam tą zabudowę na te kosze, na tego jest to zamknięte i jest czysto. Jest naprawdę czysto, cały czas jest chlubnie na podwórku, bo no wiadomo, no jak napsują, no to trzeba sprzątać, robić.
Tak.
Także tutaj, tutaj estetyka jest bardzo ładna, to mi się podoba. No i jest to naprawdę przydatne, bo no dużo czasu też zaoszczędza człowiekowi, gospodarzowi, bo nie musi sprzątać dziesięć razy.
No tak, tak.
Także to jest tutaj super. Co jeszcze możesz nam pokazać?
No właśnie, e, tak. O co, e, mówiliśmy o tym, że, że, że są różne klasy wy, wykonania, są, może, mogą być droższe, czyli lakierowane proszkowo, e, to klasa B, e, czyli taniej dobrze i może być jeszcze taniej, e, sama rama nośna i wypełnienie może być po stronie klienta, jakkolwiek już może go wypełnić.
Właśnie o tym, tak.
Nie, nie musi być blacha, e, gięta, mogą być...
To w zależności od zamówienia po prostu.
E, tak, tak, od zamówienia oczywiście. Rama nośna to jest podstawa do e,
Mhm. Rozumiem.
No i proszę pana, tutaj dalej, e, tak, zapraszamy.
Zapraszam.
Tak, tutaj dalej dochodziło,
O, tutaj jak to się tworzy, o właśnie, tutaj będzie widoczne. Tutaj taki goły bardziej szkielet jest widoczny, więc o tutaj widać.
no tu brakuje daszku i drzwi.
Ale no, no mówi, że tutaj nie ma spawania. No przepraszam cię bardzo, przecież ja widzę tutaj spawanie, no dlaczego ty mi nie mówisz?
Tak, ale to nie jest spawanie, proszę pana. Spawania to są, nie wiem, przykładowo, jesteśmy z, z Mazowieckiego, to dla mnie jest spawaniem Food Mińsk Mazowiecki, fabryka urządzeń dźwiękowych, nie wszystko pod badanie, to jest spawanie.
A.
A to ślusarstwo.
No tak, ślusarstwo, ale, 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 ale tego, no i tutaj, tutaj też spaw jest, musi być też bardzo mocny, bo jak jest źle pospawane, no to się nie będzie trzymało, no bo walniesz to dwa, trzy razy i się może rozlecieć przecież, no nie, no to, no.
To nie ma spawania. Nie, no to, to zupełnie brak kompetencji, panie Zbyszku. To tu nie ma spawania, mówię. To jest proste, proste. Nie wiem, czy dzieci oglądają.
Tak, tak, tak mówi, tak mówi człowiek.
Wszystko cięte po trzydzieści pięć e, stopni, także nie ma żadnych tych.
No widzę, właśnie zauważyłem.
Wszystko ten wypolerowane. No i sama rama nośna, jak mówiłem, tak, to jest trzy komory wypełnienia. Są jeszcze wersje odchudzone, czyli wersja odchudzona. Pozdrawiam e, naszych przy, przyjacieli z e, obok Nysy, obok Nysy mieliśmy zamówienia.
No nie wiem.
E, ten, ten, zapomniałem miasta, a w sumie nieważne. To właśnie wersja odchudzona bez pleców.
No nie wiem.
Bez pleców, czyli ta blacha nie ma tyłu, tak.
Tyłu nie ma po prostu.
No bo jak ktoś ma ogrodzenia, to po co?
Mhm. No tak, można postawić sobie.
No, tak.
I też to wtedy, wtedy jest taniej.
Tak, oczywiście, wersja odchudzona.
Mniej materiału i tej. No to w zależności zamówienia, to jeżeli mówiąc o cenie, cena nie, cena nie jest tak twarda, bo jeżeli są, masz tu trzy klasy i jeżeli masz więcej zamówień na przykład na, na, na takie y, zabudowy bez pleców, to jest od razu zmniejsza się cena i wtedy jest inaczej, tak?
Mhm. Tak.
Już wtedy,
Może być jeszcze taniej, mówię, że sama rama nośna, a tutaj już będą jakieś te naciągnięte tworzywo sztuczne.
no rozumiem.
Tylko że w to wtedy stosujemy tylko na posesji zamkniętej, bo dziki wejdą.
No tak, no to w zależności od klienta. No to, to tutaj mamy to, to mamy to ustalone. Wersja podstawowa, która jest taka,
Rama nośna, wersja podstawowa.
ale mówię, mówię o zabudowach.
Ramy.
Jeżeli jest zabudowa pełna, wykonana jest tak jak teraz pomalowana, to jest cena taką, jaką mówisz, która no, no już taniej nie może, tak?
Mhm.
No bo wiadomo, że z czegoś człowiek żyć musi, tak? Jak to się mówi.
No wszyscy muszą urwać, nie jeszcze. I, i, i dostawcy, i nie wiem, i dostawcy, i, i klienci, wszyscy, wszyscy tego.
No tak. Wie... No tak, ale chodzi o to, właśnie chodzi o to, że masz właśnie y, trzy klasy, że można, y, jest cena niższa od tego, więc w zależności od tego, jak ktoś sobie będzie potrzebował właśnie kupić sobie w innej, w innej klasie, więc nie ma problemu.
No teraz niektórzy firmy z branży, jak najbardziej, firmy z branży teraz biorą, podważają, pod, podważają tą cenę, że ja z niej się nie wyrobię, bo, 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 bo niby o co chodziło, że cena, którą podałem, jest niska i firmy, którzy produkują przykładowo ploty, ogrodzenia, jakieś barierki, nie, też komentują lub kontaktują się ze mną i nie wierzą, że w tych cenach można się zmieścić i jeszcze zarobić. Jeśli dać prowizję dystrybutorską, jeśli dać coś, coś urwać klientowi, zapłacić ZUSy, waty, pity, city, nie?
Nie mają wątpliwości, że to się da. Ja uważam, że u nich jest brak kompetencji branżowych i biznesowych. Pozdrawiam konkurencję. <laughs>
To znaczy się, że jesteś tutaj człowiekiem alfa i omegą, tak? Zaczynasz od początku, wszystko robisz tutaj, jakby można powiedzieć, wymysł twój jest, jak powiedziałeś, praca, praca jest twoja.
Mhm. Tak. No jak praca, czyli e, opracowałem to ja, ale panie Zbyszku, pamiętamy o tym, że biznes to też to, to nie jest, to nie jestem tylko ja. Biznes to są ludzie, którzy potrafią i chcą.
No oczywiście, ja wiem o tym.
Tak?
Ja wiem, no, ja, ja wiem.
Ja sobie pracy nie szukam.
Ja wiem o tym, ale mówię o tym, że jesteś alfą i omegą w tym temacie, że to stworzyłeś i robisz od podstaw.
Mhm. Tak.
Od początku do końca. Pomocy żadnej od tego nie, nie chciałeś, żadnych, żadnych inżynierów, nic nie tego, tylko wszystko samemu.
No tak, tylko że w tym czasie, jak ja to opracowałem, to jeszcze miałem rozbujaną spółkę Waserwis, która tutaj nadal jest właścicielem tej posesji, która jest w dzierżawie, i tutaj prowadziłem ośrodek dokształcenia do szkolenia zawodowego.
A, to jeszcze, jeszcze coś takiego.
Tak, ja, panie Zbyszku, na spółce Waserwis zatrudniałem sto sześćdziesiąt spawaczy i świadczyłem usługi dla największych spółek z branży w Polsce. Ciepłowni Siekierki Żerań naprawiałem od pięciu lat.
No, to coś nowego.
Miałem spawaczy z górnej półki, udetowców, rury ciśnieniowe. Dzięki temu ośrodkowi mo- mogę spełnić najwyższe wymagania na rynku.
No to fajnie, fajnie to jest.
Prefabrykacji, do, prefabrykacji rur do, do stacji atomowych, finów, Ostrów Świętokrzyski. Górna półka, panie Zbyszku, takie spawacze po prostu nie ma na rynku, bo nikt z takimi kompetencjami nie szuka pracy.
No, no to to jest naprawdę. O, i mogę, mogę powiedzieć właśnie, że taki człowiek, który coś stworzył i tak ja wspomniałem o tych spawach, no po prostu jest skromnym człowiekiem, no bo mówi, że tu nie ma spawania, a ja tu widzę spawania i tu widzę konkretne spawania, a skromny człowiek się tym nie chwali.
No to jest proste. Bo to jest proste, panie Zbyszku.
Właśnie.
To nie jest...
No dla jednego jest proste, dla drugiego nie tak proste.
No ale prosta konstrukcja.
Jeszcze powiem tak, ja ze swojej strony mogę powiedzieć tak, bardzo jest to solidnie wygląda, to jest no, naprawdę robota pierwsza klasa. Widać, farba jest bardzo ładnie położona. Można dotknąć, pogłaskać. Jeżeli mówi tutaj właściciel, że Szewczuk tłumaczy, że można kupić sobie to w trzech wersjach, są jeszcze tańsze wersje jak podstawowa. Więc ja uważam, że warto by składać było zamówienia na to, bo no, no naprawdę warto. A przy takich, jak ktoś ma takie zabudowy właśnie u siebie na podwórku, tak jak ja wspomniałem wcześniej, że jest no i trochę i czasu człowiek zaoszczędza, bo jak ma się zwierzaki, to trzeba po nich sprzątać, więc nie potrzeba dwa razy sprzątać. Także wszystko uważam, że to ładnie, ładnie, ładnie to wszystko wygląda. Ja bym, no, trochę pracuję w drzewie, ja bym i zrobił może coś podobnego, tylko, no, tak szczerze powiedziałbym, że nie byłoby to tak trwałe jak to. Prawda?
A wie pan, czym się różnią e, stolarze od spawaczy?
No, nie chcę tego słuchać.
Stolarz e, sugeruje się centymetrami, a spawacz milimetrami.
Nie, teraz nie, teraz i stolarze na milimetry robią.
Milimetry?
Oczywiście. Podstawa to jest dokładność.
No, no tak.
Tu jest właśnie.
No, ale jakby pan teraz nie mówi, wiem, że stolarze mierzą w centymetrach, a spawacze w milimetrach. Co można nie mówić, ale, taka, ale tak jest.
Ślusarkę też znam. Jestem po szkole ślusarskiej, więc mam coś na ten temat. Liznęłem trochę tego materiału, więc co możemy powiedzieć? Zapraszamy do Szewczuka po zabudowy na kosze na śmieci. Proszę teraz podać mail, adres.
E, tak, jak najbardziej wszystko będzie w opisie. E, no i do tego jeszcze, panie Zbyszku, czyli to już koniec tego, tego odcinku, czy jeszcze e, dyskutujemy?
No tak by było.
Jeszcze dyskutujemy.
No dyskutujemy jeszcze podstawa tutaj tego jeszcze, że coś tutaj...
To tutaj... Tak. A ile nas teraz osób obserwuje? Nikogo nie ma? A no, no i tutaj tak, tutaj mamy taką skrzynię ogrodową, którą chciałem jeszcze pokazać.
A, o. A, to jeszcze nie koniec, proszę bardzo, jeszcze niespodzianka.
Tutaj mamy taką skrzynię ogrodową, którą można stosować sobie nawet jako taki schowek pod broń, nie?
Uj, to mojego wzrostu.
Jakby tego.
Akurat dla mnie, jak, jak mi żona będzie mnie ganiała, jeszcze bym proponował tutaj od środka zamek zrobić w razie czego i się schować.
Tak, wejdzie. No można oczywiście.
I jestem bezpieczny normalnie. Przed kobietą ucieknę i mogę. Fajna rzecz. O, to jest też fajny pomysł. Bardzo dobry.
Jeszcze do tego w ofercie są e, schowki na rowery, czyli główna to podstawa jako produkt seryjny to są zabudowy, e, na, zabudowy koszy, zabudowy na kosze, nie?
Na kosze, na śmieci, tak.
Do tego dochodzą szafy ogrodowe, czyli w tym przypadku to jest szafa w zestawie do dwustutrzydziestolitrowej zabudowy razem, można stać pod jakieś łopaty, grabli, cokolwiek, czyli jak chcą tam schować, nie wiem, jakieś piłę, nie piłę też można, to wszystko się da.
Zgadza się. Bardzo fajna rzecz.
Ta szafa waży, też tutaj przedłużyłem, no bo jest ciężka, sto dwadzieścia kilo chyba waży. Można było odchudzić. No jest ciężka.
No, trochę waży.
No no nie, no nie, panie Zbyszku, nie przewróci.
Wiatr, wiatr jej nie przewróci. No. Ale też bardzo estetycznie wygląda, bardzo ładnie.
Tak, schowki.
Na takie rzeczy właśnie do ogrodu, jak ktoś ma fajny ogrodek, altankę, żeby sobie altanki nie zagracać, no to jest wymarzona sprawa.
Mm. Dobra, idziemy.
Jeszcze coś pan mówił, jeszcze, jeszcze coś tam było.
Jeszcze, jeszcze schowek na rowery, tak, właśnie schowki na rowery, no bo wiemy o tym, że rowery też troszkę kosztują.
A, te, te, a na rowery ten, ten, ten schowek.
Jak mamy w rodzinie trzy cztery rowery, e, e, nie podstawa dwójka dorosłych i może być, nie wiem, dwóch małych rowerów, zostawiamy ich na ulicy, to będą rdzawe i po sezonie będziemy ich wyrzucać, nie? W garażu wszystko zawsze zagra, zagra, zagracone.
Przeważnie nie ma miejsca.
Nie ma miejsca, tak. Dlatego schowki na rowery na zewnątrz jak najbardziej wchodzą w grę, żeby rower przez zimę, przez sezon, czyli nie sezon stał
To ja bym poprosił jakieś zdjęcia, żeby były, albo jakieś opisy, żeby...
Będą ekspozycje mi ukradli w tamtym roku spod tego jedną.
To nawet takie rzeczy ukradną?
No jedną sztukę mi ukradli, nie?
Kurczę, to trzeba było zrobić dwie, to jedno by wzięli, drugie zostawili.
Mm, no właśnie sprzedałem, nie? Zrobiłem trzy sztuki, dwie sprzedałem, a jedną mi ukradli.
Aha. Aha.
Ja zrobiłem ekspozycję, no to jednego...
Ale jakieś zdjęcie zostało, czy nie? No to jeżeli jest zdjęcie, to proszę pokazać to w opisie.
Tak, tak, wszystko jest. Strony mamy teraz w rozbudowie.
Tutaj. Właśnie.
Od poniedziałku, czyli od jutra zapraszamy odwiedzić naszą stronę internetową, już odnowioną, odświeżoną. Także zapraszam jeszcze raz.
No to zapraszamy serdecznie. Podziwiamy, zapraszamy. Ja osobiście bardzo chętnie polecam, bo naprawdę, naprawdę jest bardzo przydatna rzecz. Ale to, to mi się podoba super. To, to ja będę to chciał.
Mhm.
Chyba.
Jak najbardziej, panie Zbyszku.
No, kupię. Tylko w cenie najniższej.
To co? Cenie złomu sprawdźmy to sprzedam.
Nie no, w cenie złomu to, ja, to, to ty nie zarobisz.
Złotówka za, złotówka za kilogram.
<laughs> A dziękuję za ofertę.
To pierwszy odcinek. Na razie stop. Dziękujemy i czekajcie na kontynuację.
Pozdrawiamy serdecznie i zapraszamy tutaj do tego pana po zamówienia.
Cześć.